To siemaneczko, siemaneczko, dzisiaj wam pokażemy, jak ja, FariGo, lamię w Lola. Oczywiście to moja druga czy tam trzecia gra.
Początkowy start.
Bez kitu. Dobra.
No to pamiętasz mniej więcej jeszcze, jak się coś rozdaje i tak dalej.
Coś pamiętam, ale co to za chuja, nie wiem.
Ctrl Q albo W i wybierasz spell.
Dobra, to okej, to jeszcze kumam.
Z kontrolem.
To sobie weźmiemy Q.
Sklep P.
No, tak.
Na P masz sklep.
Człowiek, Chryste.
Kliknij prawym, będzie szybciej.
To już tak wszystko.
Możesz miksturkę jeszcze kupić, bo masz hajs, to chyba, że będziesz go oszczędzał.
A pierdolę, po prostu nie. Lecimy.
Na bota, bo jest tylko jedna osoba tam.
Nie wiem. Wiesz co? Ryzyk fizyk. Jak zawsze. <laughs>
Tak, pamiętaj, żeby nie pchać na chama.
Tak mnie nauczono, tak.
Oj tam, oj tam.
To jest z Metina. Jak czegoś się na to wszystko na chama. Ale w Metinie mi to zawsze wychodziło, a tutaj to...
No to niestety, to trzeba trochę taktycznie podejść.
Wiesz, gdzie mam taktykę, nie?
Ale tak ja wiem.
Pa, jak się skampił.
No bo to ten gra coś więcej kmini. Bardziej doświadczony. Aha, twoje 20.
A po co ja uciekam, nie?
No. Hejtować w sumie jeszcze nie masz co, bo... Ale musisz dobrze wyczuć, żeby last hitować dobrze, nie?
Dobra, dobra.
Uważaj.
A.
Także to jest Fariego dopiero trzecia czy czwarta gra, jak sam wspominał, to są boty.
No, już mnie nie dobijaj, nie?
A co, miałem ci włączyć normalną grę?
Nie no, bez kitu. Nie rób mi tego.
Level wbiłeś, możesz rozwijać do kolejnego skilla.
A, zdjął go.
Nie, miniony.
Mniejsza z tym, co, gdzie, jak.
No, mój komentarz jak zwykle nie powala.
A mój to powala normalnie na nogi, nie? Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekaj.
Generalnie nie opłaca się tak spamować skillami w miniony, nie?
Dobra, dobra. Jak już będę grał, to...
No jak w końcu powiedziesz u siebie, no to będzie dobrze.
Wiesz, jakie mam tego podejście, nie?
Ja wiem.
Drewniany internet.
Drewniana gra. Masz kolejny poziom. Musisz zwracać uwagę, kiedy go wbijasz.
O.
Błąd.
Jakie skupienie.
Cicho. Się zdekoncentruję przez ciebie.
Nie, ja się nawet nie śmieję, bo ja sam mam skupienie, jak gram i często mi komentarz nie wychodzi przez to.
Znaczy wiesz, jedno grać jak ty grasz, grasz, a ja nie gram, nie? I trochę muszę się poduczyć, a to jak na razie idzie mi no niezbyt dobrze.
No to też fakt.
DD.
No wszystko kwestia wprawy, nie?
Wypadł ty.
Ale wiesz przynajmniej jedno.
Co?
Jak grasz na botach nie opłaca, jak grasz Ashą na botach nie opłaca się dawać E.
No, tak wyszło, nie? Ogólnie.
Tak, ja wiem, że teraz daje się na po kolei. Ogółem maksuje się Q, nie?
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Uważaj, będzie tower cię bił.
Zdążył skurczybyk.
Wiesz, masz jeszcze rozdane ten. To znaczy pokazują ci się pola wieży.
Z krzaku do nego napierdol.
No, no, no.
O.
Ale to wtedy cię widać. I W. Brawo.
Aha. Dostałem, oła. To bolało.
No, niestety tower. Pamiętaj, że jeszcze masz spele, nie? Takie jak Heal i Ghost. Na DE.
O, to może być. Wiesz co, pierw muszę ogarnąć sobie tutaj, jak to się na klawiaturze gra, bo nie ogarniam zbytnio.
No rozłożenie, to wiem.
Ja z metka przyzwyczajony i ciężko, bardzo ciężko. Ale to kwestia...
Mi też było ciężko, ale wiesz. Pogra się więcej meczy, trochę wyższy poziom się wbije i...
No, kwestia roku, może dwóch.
Nie no, to ja tam po miesiącu załapałem mniej więcej, o co chodzi.
<laughs>
Ale to też inaczej jak miałem ten.
Chodź tu, skurczybyku.
Kurwa, ucieknie ci, ona go dobije.
No właśnie widzę. Robiła?
Tak, dobiję, dostajesz asystę.
Nie. 2 lata później. Jednego miniona.
Generalnie się właśnie nie opłaca bić tak minionów.
O.
Go wyczekiwać. Albo uderzyć raz, wyczekać i dobić.
Czemu on go nie mnie chce mnie zgwałcić, czy co?
A fokus na ciebie łapie. Brawo. Masz ulta. I R. Masz szósty, tak.
R? Dobra.
A pamiętasz, jak wygląda twój ult?
Za cholerę.
Wielka strzała, która daje stuna na przeciwnika. O, właśnie coś takiego. Q, W, Q.
Chodź tu. Dupie to mam.
Dobra, ciebie F.
Dupie to mam.
F.
F, F, co? A, dobra, za późno.
Heal. Byś zapomniał o healu. Tak to byś nie zginął.
No sorry.
Dobrze.
Życie bywa okrutne, a ja to lubię.
Wiem. Dobra, zginąłeś. W takich momentach wchodzi się do sklepu i robi się zakupy.
Za późno. Dobra.
No, zginąłeś.
Co by tu sobie zakupić?
Zacznij składać statika. To już może być fajnie.
You speaking to me?
Wiesz, mówiłbym ci po polsku, ale niestety to jest West, więc wszystko jest po angielsku, czyli kosa statika, czyli na przykład to.
<laughs> To?
Tak, to jest kosa statika.
Aha, dobra. To... No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Daj. Co? Coś źle?
Kupuj prawym, będzie szybciej. Klikasz prawym i ten, nie?
Dobra, okej.
Dobra.
Styka? Czy coś?
No, można potki. Tutaj masz potki. Prawym.
Styka?
No.
Człowieku, stresujesz mnie.
Spokojnie.
Czuję się normalnie jak...
Wiesz.
Wiesz.
Wrzucę większy stres na ciebie, może szybciej załapiesz.
Nie sądzę.
No.
Wiesz, jak ja łapię, nie? Jak młotkiem w ścianę.
Nie, no nie jest aż tak źle.
To tak jak ty łapiesz metka. Jak ulepszyć itemek. Piszę ci 50 razy to samo, ty 50 razy ty się pytasz o to samo.
O, przepraszam, ja ulepszam to w miarę.
No tak, tak. Ty ulepszasz, ale kto ci wszystko bonuje?
No dobra, ty bonujesz, bo bardziej to ogarniasz. Ale kto za to XP? I dropi.
No, kto mi ekspił? <laughs>
No to zależy jeszcze od beta.
No właśnie.
Od serwa. Wiesz, póki jeszcze grałem cały czas normalnie, to jeszcze że expiłem, nie?
Patrz, gdzie mi oby.
No. Taka podpowiedź. Ja na środkowym myszy mam ten.
O kurde, uciekaj, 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 uciekaj.
Kajtuj go, czyli bij i uciekaj, bij i uciekaj. O, właśnie coś takiego.
Dobra, to takie bardziej luranie.
No możesz go lurać, no dobra, będę starał się O kurwa, kopnąłem mikro przez przypadek.
<laughs>
W.
Dobra. W. Chodź tu.
Brawo.
O, trafiłem. Po tym się nie podniesie.
Poziom ci wbiło.
Przez chwilę.
No już nie. Będę starał się ci przekładać mniej więcej na język metka, ale czy coś mi z tego wyjdzie, to nie wiem.
Dobra. To mi pasuje, nie?
Tak. Czyli muszę pamiętać, że ten. Jak kajtować, to lurować.
Tak.
O, to jak masz CS-ować dobrze, nie? Musisz one-hitować.
Kumam.
O, masz poziom.
<laughs> O.
W.
Kurde. Nie wiem, kto go zdjął.
Tu ci się wyświetla, kto go zdejmuje.
Dobra, wiesz jak to, nie? Ze mną.
No, wiem, ale wiesz, takie info jest przydatne. Brawo, zabiłeś.
O, wieżo. My tower. O.
Jak będziemy grali we dwóch, to będzie dużo lepiej. I chyba zaraz coś ogarnę. To ja zaraz wracam.
Nie zostawiaj mnie tu tak samego, boję się.
Spokojnie. Luzem.
Ta, jasne. Zawsze tak mówiłem. O. A, uciekać. Help me! Fucking shit. O.
I wróciłem, ale niestety się nie udało ogarnąć.
Co? Coś. Oj, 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 oj.
Topa chciałem wziąć. Brawo, ładny ult. Bibi. Double kill. Użyj sobie ghosta, szybciej do niego dobiegniesz. Na demasz.
Dobra. Chodź tu.
A, chuj triple. Brawo. Masz ogółem 2,5, możesz sobie cofnąć.
Dobra. Tam. No, siedź tam, siedź tam.
Trzech ostrzelasz, a raczej wątpię.
No dobra, uciekam.
Run, bitch, run! F, F, F. I na 4 masz potki.
Uciekam.
Możesz go teraz wziąć lurować.
Co za frajer.
Masz skille. Masz manę na skille.
Ciągle mi się z metkiem myli.
Wiem.
I nie te klawisze wciskam.
Q, to go zabijesz.
Po co marnować? Chodź tu.
Psuję ci.
Nie ksuj mi fraj. Sksuj mi.
No.
No cóż.
Brawo. Przynajmniej pomyślałeś, żeby potkę użyć.
Ha, dziękuję ciebie. Przyzwyczajony do tego, do Divine Ward. Tam to zawsze na autopotek się leciało.
<laughs> No tak. Zmarnowałeś manę.
Tak, powiadasz?
Tak, bo użyłeś W i trafiłeś centralnie w miniona.
Chodź tu.
Brawo. Prawie ci się udało.
Aj, aj, aj.
Kwadrę sksułeś.
<laughs> Oj tam.
Ja wiem. To mi nie sksułeś kwadry, to on sksuł ci tripla.
O, właśnie. To tą.
Tak, masz level. Możesz rozdać.
No nie ksuj mi. O. Nie.
Ty zabiłeś? W.
W, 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 W.
Prawie zdążyłem. Brawo. Ty się czujesz trochę, jakbyś grał ze mną.
Czemu?
Bo we dwóch zabijacie. Ogółem jak będziemy grali we dwóch, to będę grał jako twój support, więc będę zabijał tak samo. Dajesz, triple kill, wierzę w ciebie. Dawaj, może kwadrę zrobisz.
Nie wątpię, nie?
Nie.
Nie udało się.
<laughs> To było coś takiego jak ty.
Ja! To by było za piękne. <laughs>
To by było jak ten.
O, idzie. Yeah.
Jeden atak za długo, za szybko żeś zaatakował.
Co?
Bo jakbyś jeden atak, autoatak poczekał jeszcze, to ty byś zabił. HP ci się kończy zaraz.
W dupie to mam.
Brawo, zabiję. No masz poziom kolejny. R. Ctrl R. Q masz już wymaksowane, więc...
Dobra. To już ogarnę. Uuu, ładnie.
<laughs> 15, 1, 15. Ciekawe staty, ciekawe.
Co? Nie wiem, o co chodzi.
15 killi, 1 dead i 15 asyst.
O kurde, skubany.
Użyj sobie F albo backnij, bo inaczej zginiesz. Na B masz baknięcie. B.
Recall do miasta.
Yeah! Na przyszłość, dla mnie to jest pierścień teleportu.
No dobra, pierścień teleportu.
<laughs> Dobra.
Skończ sobie statika składać.
To było to, nie?
Tak. Czemu ty cały czas prawym?
Nie, no teraz.
O, dobra, weź to to, bo żeś nie to kupił to.
Aha.
Nie, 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 to żeś kupił całe i teraz żeś zaczął kupować przez przypadek drugie.
Dobra.
Cofnij i złóż sobie to.
To?
Tak, Infinity. Tu. To kup, będziesz miał większego kryta.
Dobra, coś jeszcze?
Nie, na buty cię nie stać na ten. Potki. W sumie już ci niepotrzebne, masz lajsty.
Dobra. Zorientowałem się.
No i przez mida to przejdziesz. Bo masz tak.
Mam się bać?
Masz trzy linie. Bot, mid, top. Znaczy jest jeszcze czwarta linia, to jest dżungla, ale to...
Dobra, kumam. Dobra, to coś słyszałem, jak ty mówiłeś do tego, dobra. Coś tam o dżungli gadaliście.
Tak, tak.
Tylko nie wiem, czy tej tam gdzieś, czy tej tutaj.
Dżungla to raczej nie będzie dla ciebie, bo to trzeba ogarnąć mniej więcej zabijanie potworków, które są tu i bieganie od linii do linii z pomocą.
Nie, to nie dla mnie.
No, też tak myślę. Dla ciebie chyba będzie AD carry, ewentualnie top laner.
Sialala, sialala, idę zabić was. O, tam coś było.
Ult Ezia. To jest skończyli to.
No nie zdążyłem dobiec. No po prostu zrobili mnie w konia.
Dobrze, pójdziemy teraz na coś trudniejszego, na wyższy trochę poziom. Botów.
Ała. To mnie zabolało psychicznie.
Nie no, aż tak źle nie będzie.
Nie fizycznie, lecz psychicznie. Wiesz, co to znaczy?
Będziesz widzą częściej?
Potnę się mydłem w płynie.
A. To będziesz obierał ziemniaka łyżką.
Ej, to się zdarzyło tylko 2, może 3 razy, tak? Nie wypominaj mi tego.
Oj tam.
I tak nic nie przebije tego, jak połamałem sobie rękę, udając, że łamię sobie rękę.
Aha, dobra.
Znasz to?
Nie, ale to może innym razem.
To nagramy filmik, jak to robię.
Dobra.
To jest bardzo proste. I taka komedia ogólnie, nie?
Zobaczymy.
Kontynuę.
No, niepotrzebnie. Teraz będzie czarny <laughs> ekran.
Co?
Człowieku, nie mam tego ustawione.
No cóż, no to czarny ekran, to my się żegnamy, nie? <laughs> Żegnamy się, czy następna rundka?
Nie, myślę, że się pożegnamy i nagramy jako kolejny odcinek.
No dobra, będziesz mnie męczył, widzę.
No.
Dobra, to siemaneczko. Dziękuję za obejrzenie, jeśli ktoś to obejrzał. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, co tam jeszcze?
Komentowania.
No i oczywiście,
Polecenia nas.
no, jakże inaczej, dobra. Dzięki, cześć.
Do zobaczenia, cześć.